Łubniany. Kierując się z Opola na północny wschód, dotrzemy do malowniczej miejscowości Łubniany, otoczonej gęstym lasem i zamieszkałej przez sympatycznych mieszkańców. Łubniany słyną z zakładu z łubniańskimi kominkami, oprócz tego jest tu też bank, szkółka drzew i krzewów oraz inne firmy.
W wolnej chwili można przyjść do kafejki internetowej lub poprzeglądać aktualną prasę. Łubniański Ośrodek Kultury oferuje mieszkańcom wiele interesujących zajęć tematycznych związanych z rozwijaniem zdolności muzycznych i plastycznych. Ponadto wraz z biblioteką organizuje wiele spotkań oraz atrakcyjnych konkursów. Corocznie odbywają się huczne Dni Gminy Łubniany, podczas których mieszkańcy razem świętują.
Serdecznie zapraszamy do Łubnian.
Serdecznie zapraszamy do Łubnian.